Jeżeli powiem Ci, żebyś otaczała się wyłącznie takimi ludźmi, którzy Cię wspierają, budują, doceniają, to przypuszczalnie powiem coś, co słyszałaś już milion razy. Natomiast dziś chciałabym przegadać trzy rzeczy związane z tym tematem. Pierwsza jest taka, że nie zawsze ci ludzie, którzy mówią nam same miłe rzeczy, są faktycznie tymi, którzy nas wspierają. I analogicznie, jeżeli mamy wokół siebie ludzi, którzy mówią nam trudne rzeczy, wcale nie oznacza, że nie zależy im na naszym dobru. Mówię o tym trochę szerzej w odcinku Krytyka. Ale dzisiaj tak naprawdę chciałam zwrócić Twoją uwagę na jeszcze coś innego. Mam sporo znajomych pracujących w zawodach artystycznych, którzy mają ogromny problem z wycenieniem swojej pracy dla znajomych. Bardzo często jest tak, że boją się przedstawić im swoją ofertę, swoje warunki pracy ze względu na taki strach, na obawę, że ci znajomi najzwyczajniej w świecie uznają te kwoty za zbyt wysokie, a warunki pracy nie do przyjęcia i się na nich obrażą. Moja misja polega po części również na tym, żeby uświadamiać tych moich znajomych, że ich znajomi, którzy przychodzą do nich tylko dlatego, że u nich może być taniej, za darmo lub po znajomości, czy faktycznie zależy im na tym, żeby to ta konkretna osoba wykonała dla nich tę konkretną usługę, czy tylko zależy im na pewnej korzyści, którą mogą z tej znajomości czerpać. Zatem jeżeli przedstawiasz komuś znajomemu swoją uczciwą ofertę na Twoich warunkach, zgodną z Twoimi przekonaniami, a ta osoba ją odrzuca, przy czym ma absolutnie prawo ją odrzucić, ale jednocześnie obraża się i idzie i na przykład Cię obgaduje, to czy faktycznie taka znajomość jest Ci do czegoś potrzebna? I już ostatnia rzecz na zakończenie. Bardzo fajnym takim miernikiem znajomości, przyjaźni jest nie tylko to, jak ktoś jest z Tobą w Twojej trudnej sytuacji, jak ktoś jest przy Tobie w Twoich problemach, ale również w jaki sposób on towarzyszy Ci wtedy, gdy zaczynasz odnosić sukcesy. Przebywaj wyłącznie z ludźmi, dla których Twój awans w pracy, wygrany przetarg, zdobyty kontrakt są powodem do wspólnego świętowania i cieszenia się z Twoich choćby najmniejszych osiągnięć. Natomiast unikaj ludzi, dla których Twoje sukcesy są powodem do zazdrości, zawiści i podkopywania Twojego dobrego samopoczucia albo umniejszania Twoich sukcesów. Pozostań na tym kanale, zaobserwuj ten profil i karm się dobrymi, wartościowymi treściami.